Całe życie na spontanie i nasza wizyta w Radiu ZET, czyli kolejny kulturalny rozkład jazdy. To spontan, ale przygotowany przez Roberta Bielińskiego, przede wszystkim przez serdecznego rzecznika pana Aleksandrowicza. Dziękujemy. A my chcielibyśmy jeszcze powiedzieć, że to nie jest jedyny odcinek, który będziemy nagrywać. Dziękujemy naszym sponsorom, którzy wsparli nasz wyjazd. Będziecie mogli o nich więcej przeczytać w opisie na YouTubie, a moim Państwa gościem jest dzisiaj Agnieszka Kołodziejska.
Yeah! Dzień dobry.
Mistrzyni sucharów, jak to na backstage'u powiedział.
<laughs> Królowa sucharów.
I w ogóle królowa.
<laughs>
Królowa jest tylko jedna. Ciekawe, kto kogo rozłoży dzisiaj na suchary, bo ja powiedziałem, że jednego przygotowałem takiego wiekowego.
Dobrze, a ja ci powiedziałam, że musisz być ostrożny, bo jednak rozmawiasz z królową sucharów. Ciężko jest mnie zagiąć, bo w zasadzie wszystkie, znaczy no nie, no oczywiście nie wszystkie znam, ale czasami jak słuchacze przysyłają, to się pokładam rzeczywiście.
Widzę wasze reakcje. <clears throat> Wy w ogóle też jak tutaj sobie na shortsach albo gdzieś tam na różnych rolkach wrzucacie sobie tematy, faktycznie wypękacie przy tym. To nie jest tak, że tego się nie da ustawić.
Nie da się.
To nie jest sitcom z nagranym śmiechem.
Tym bardziej, że my się nie uprzedzamy.
Tak.
Robert nie widzi, jakie suchary ja mam dla niego i ja nie widzę, jakie on ma.
Tak.
Okej, czasami któregoś znam, ale wiesz, jak to jest. Suchar ma to do siebie, że słyszysz go 45. raz w życiu i nadal cię bawi.
Tak.
Więc nawet jeżeli znam jakiegoś suchara, to ciężko jest zachować powagę.
Co prawda, ale mam wrażenie, że Robert bardziej się jednak gotuje.
Możliwe, możliwe.
<laughs> Wszystko.
Może ja po prostu mam lepsze suchary. <laughs> Stąd ten tytuł królowej, wiesz.
Może. Królowa, tak.
No może tak jest.
Bo tam jest tylko, przy Robercie jest tylko paź. No, jakiejś takiej wyższej funkcji nie ma.
Okej.
Ale też ma mocny. No, bo ja uwielbiam, przepraszam wszystkich rudych i naszego premiera, który wcale nie jest rudy, ale tak się będzie jakoś dziwnie przyjęło.
A.
Ale mnie bawią. Na przykład jakieś tam te restauracyjne, albo co robi na pierwszej randce.
Mnie też, ale to jest tak, że premier przynajmniej mówi o sobie, że jest rudy, Karpiu się cały czas wypiera.
Tego brakuje.
Ale już znaleźliśmy ostateczny dowód na to, jego syn zrobił mu z drona zdjęcie i Robert opublikował to zdjęcie w wersji czarno-białej na Instagramie. Ja mówię, dlaczego czarno-białe?
A, to chodź, pokażę ci w kolorze, w oryginale. I tam ma tak rude włosy. Z góry to widać ewidentnie. Ja mówię, stary, no już teraz się nie wyprzesz, no po prostu jesteś rudy, koniec, kropka, no.
No oczywiście, że tak. Dobra, to musimy to na pewno dodać w komentarzu również w zapowiedzi naszego programu. Jedna rzecz już się okazała jasna i klarowna na zawsze.
Tak jest.
Jak to jest z tymi Polakami? Przejdziemy trochę do kolejnego tematu, Polakami za granicą, bo ja gdzie nie byłem, to opinie są oczywiście jak u nas w Polsce. Podzielona granicą, dobrzy, źli. Kiedyś byłem w Wielkiej Brytanii w pewnym pubie w Southampton i zobaczyłem radujących się Polaków. O Boże, jest pewne piwo na T i na Z. Genialna sprawa. Ja mówię, człowieku, jesteś w Wielkiej Brytanii, masz piwo podawane na azocie, a ty się cieszysz, że masz jakieś takie piwo <clears throat> no, mało gatunkowe.
Mhm.
No może taki podam przykład, ale no takich rzeczy jest dużo i na ile rzeczywisty stereotyp Polaka dalej panuje na świecie, a na ile to jest jakaś rzecz taka trochę wydumana.
Wiesz co, akurat trafiając do Wielkiej Brytanii trafiasz na najgorsze miejsce, w którym możesz sobie wyrobić opinię na temat Polaków.
Mhm.
Wielka Brytania jest blisko. Zawsze było tam łatwo o pracę. Tam po prostu o pracę pracy szukał każdy, kto nie chciał z jakiegoś powodu mieszkać w Polsce, to było takie pierwsze miejsce wyboru.
Tak.
W związku z tym tam trafiał cały przekrój Polaków. Taka próba naprawdę reprezentatywna, więc tam miałeś totalnie wszystkich, od ludzi z wykształceniem po ludzi totalnie bez wykształcenia, dla których jedyną motywacją było nawalenie się, krótko mówiąc i szczerze i kolokwialnie w weekend, pójście do pracy i zarobienie, wiesz, w przeliczeniu więcej złotówek niż w Polsce. Więc to jest akurat najgorsze miejsce. Jak pisałam książkę Polacy na emigracji, to miałam taki dowód po rozmowach z ludźmi na to, że im bliżej Polacy emigrują, tym jest ich więcej i tym gorsze są między nimi relacje. To wynika chyba z czegoś... My mamy taki gen rywalizacji. To jest w ogóle, wtrącę, to jest w ogóle od czapy teraz, co powiem, ale mam nadzieję, że trochę wam nakreśli temat.
Się uśmiechnął.
To jest tak jak w Tańcu z Gwiazdami. Edycje zagraniczne są zupełnie inne. W Indiach w ogóle bawią się tym. Tam nie ma czegoś takiego, że ja muszę wygrać ten program. Oni się bawią, oni nie umieją czasami tańczyć. Wiesz, to w ogóle zupełnie inaczej wygląda. W Polsce idziesz do Tańca z Gwiazdami, musisz wygrać ten program.
A to potem Kamila zapytamy właśnie.
I tam jest takie, właśnie, i to jest takie, wiesz, że musisz po prostu.
<laughs>
I to my mamy to samo, jak wyjeżdżamy za granicę. Ja muszę osiągnąć sukces, wiesz, ja muszę mieć wszystko najlepsze. I ten gen rywalizacji powoduje, że Ludzie też rywalizują na przykład o pracę, o względy pracodawcy, jest kablowanie na siebie w firmach. Jeden chłopak powiedział mi kiedyś, mówi, wiesz, koleś ciągle donosił do swojego szefa na swojego kolegę Polaka.
Mhm.
I ja nie rozumiem dlaczego, bo on nawet premii żadnej za to nie miał. Więc im bliżej jednak, im ta bliższa emigracja, tym gorsze są te relacje. A im dalsza i im mniej jest ludzi na emigracji, no wiesz, weźmy na przykład Brazylię. Tam nie ma, to jest w ogóle miejsce, w którym jak na taką odległość jest bardzo duża Polonia, ale jednak ta Brazylia jest taka duża i ta Polonia jest tak rozstrzelona, że oni tam łakną kontaktów ze sobą i są bardzo wspierający i bardzo dla siebie mili. To jest taka moja teoria, ona nie musi być prawdziwa, no ale z tego, co rozmawiałam, sama też jeździłam i sama widziałam te relacje z Polakami, no taki jest mój wniosek, że to tak trochę jest.
Mhm. Zastanawiam się, bo mam przed oczami wielką kłótnię gdzieś w Den Haag, czy gdzieś właśnie gdzieś w Holandii ogólnie.
Mhm.
Dwóch Polaków, którzy mieszkali w Bliźniaku, którzy przerzucali się jakimiś przedmiotami przez otwarte okna i to jest mniej więcej, ale przeniesione po prostu na Holandię, nie?
Jak Kargul z Pawlakiem.
I potem to leci gdzieś w świat. Oczywiście jest odpowiedni tag zrobiony, viral na TikToku i potem czytam te komentarze, no tak, typowe Polaczki tam w skrócie, no nie? I takich rzeczy po prostu powinniśmy unikać, ale chyba się czasami nie da, bo nie wiem, nie?
No i jest. Ale my sami sobie krzywdę robimy, no bo tak się zachowujemy.
Mhm.
Jak śledzisz różne profile w mediach społecznościowych, a nawet czasami wyskakuje ci randomowo, powiedzmy, na TikToku, bardzo wielu czarnoskórych mężczyzn robi ten żart. To jest taki trend na TikToku. Jeden dzień pobytu w Polsce. No, jesteś jeszcze sobą. Tydzień życia w Polsce. Już używają przekleństw. Miesiąc życia w Polsce już są pijani i używają przekleństw. Więc to jest, no sami sobie robimy krzywdę, bo też powielamy bardzo często ten stereotyp. My na przykład nie jesteśmy narodem, który jakoś jest na szczycie listy tych, które nadużywają alkoholu, które piją najwięcej. Wcale nie jesteśmy. W ogóle statystyki pokazują coś zupełnie innego.
Mhm.
Ale my lubimy ten stereotyp powielać i na przykład jedziemy gdzieś, ktoś nas częstuje jakimś słabym alkoholem, a my mówimy, proszę cię, ja jestem z Polski, co ty mi tutaj dajesz? To jest powielanie stereotypu, że my Polacy bardzo dużo mocnego alkoholu pijemy, więc sami sobie trochę krzywdę na świecie robimy tym.
Mam wrażenie, że rzeczywiście z mocnym alkoholem się trochę to zmieniło. Trochę kultura picia się odmieniła, bo jest dużo koktajl barów, jest bardzo dużo rzeczy, które jeszcze 10-15 lat temu, no nie, tak, to w dużym mieście nie funkcjonowały.
Mhm. W dużym mieście.
Ja mogę powiedzieć z perspektywy dawnego miasta wojewódzkiego, a dzisiaj czwartego w województwie pod względem wielkości, czy trzeciego, to dopiero pewne rzeczy tak dekadę później docierają, docierają, docierają.
Mhm. Tak.
Ale to samo jest z jedzeniem i z innymi rzeczami, z kulturą. <clears throat> Zastanawiam się tylko, Bo mamy do czynienia rzeczywiście z jakimś progresem, ale to jest taki progres na zaciągniętym hamulcu ręcznym, tak na dobrą sprawę. No. Tak mi się wydaje.
No trochę tak, no. Bo tak jak wspomniałam właśnie o tych dużych miastach, no w dużych miastach jest troszeczkę inaczej.
Tak.
Ja mam wrażenie, że w dużych miastach życie toczy się dyktowane przez pewne mody i trendy, które gdzieś tam powstają. Teraz na przykład mówi się o tym, że młodzi ludzie przestają pić alkohol i są no alko imprezy.
Mhm.
Jasne, może w Warszawie. Zapytaj gdzieś w mniejszym mieście albo w mniejszej miejscowości.
Nie ma. Ja mogę śmiało nie pytać.
Nie, to w ogóle tak się nie dzieje, więc.
<laughs> Nie, nie. Kiedyś pamiętam też były takie imprezy właśnie ze słuchawkami na uszach.
Silent disco.
Silence, tak, disco. I ja na tym byłem już jakieś wiele lat temu w Poznaniu i potem zrobili coś takiego najpierw w Toruniu, potem właśnie we Włocławku. No, dotarło do nas. I takie było spełnienie, bo po 10 latach coś już było dawno temu jasne.
Mhm. Mhm.
Ale z drugiej fajnie strony, że coś takiego w ogóle jest. No to...
No wiesz, ludzie się otwierają powoli na bardzo różne rzeczy. My jesteśmy trochę zamknięci na nowości, na coś, co jest inne też.
Mhm.
I na przykład podróże, czy też emigracja też bardzo otwierają. <clears throat> Oczywiście, jak jesteś człowiekiem, którego nic tam nie, jakby masz swoje takie przekonania, jakieś jeszcze, nie daj Boże, takie bardzo konserwatywne ze średniowiecza, to będzie ci trudno, a jeżeli się tak postawisz, że wcale nie, że ja sobie tutaj dam radę, no to niestety źle cię będą widzieć ludzie i to też powoduje, że taki stereotyp Polaka, takiego trochę czasami zacofanego, z poglądami ze średniowiecza jednak pokutuje gdzieś tam na świecie.
Mhm.
Ale powiem ci, że już coraz rzadziej, że to się naprawdę zmienia. Pamiętam, że byłam na nowojorskim Greenpoincie, czyli na tej takiej polskiej dzielnicy, właściwie u jej schyłku i jeszcze ją widziałam, to znaczy jeszcze był, prawda, rzeźnik polski. Na jednej ulicy miałeś prawie wszystko po polsku, tam nawet z tego Greenpointu nie musiałeś wyjeżdżać przez 20 lat angielskiego się uczyć, bo wszystko sobie tam załatwiłeś. Tu piekarenka, tu mięsny, tu placówka bankowa, tutaj jakaś telefonia komórkowa. Ale to się skończyło, bo Greenpoint się bardzo zmienił. Po pierwsze ci starsi ludzie, ta emigracja polska, no poumierała zwyczajnie. Po drugie, tam już bardziej żyją w tej chwili Polacy, inaczej, Amerykanie polskiego pochodzenia. Greenpoint stał się też bardzo drogi, bardzo wielu ludzi nie było stać na to. Sprzedawali te mieszkania, bo on jest teraz taki trochę hipsterski. I nie ma już tej enklawy polskiej. Bo to samo Jackowo Chicago, to samo się tam dzieje, więc nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. To znaczy ktoś powie, ojej, szkoda, bo to było takie nasze. Ale z drugiej strony myślę sobie, że nie po to wyjeżdżasz za granicę, żeby tworzyć tam polską enklawę, tylko po to, żeby się właśnie zasymilować. Chcesz mieszkać w Stanach.
Widocznie coś cię tam przyciąga, ta amerykańska, no nie wiem, kultura, styl życia i tak dalej. No to żyj tak jak oni, a nie na siłę próbuj sobie zrobić taką zamkniętą enklawę. Co ci to daje? To tak samo jakbyś się nigdy z Polski nie wyprowadził, tyle że dostajesz wypłatę w dolarach.
Tak, to dokładnie, a poza tym to trochę mi przypomina scenę z Misia, jak Ochódzki jedzie z kiełbasą i z Johnem Walkerem i idzie do polskiego sklepu w Londynie, nie?
No właśnie. No właśnie.
W latach 80. Faktycznie. To przejdźmy jeszcze na chwilę do telewizji. Widziałem fajny komentarz <clears throat> dotyczący twojego romansu z telewizją, jeżeli mogę tak to nazwać, bo tak było to ujęte w komentarzu.
Mm.
Że jesteś jedną z niewielu osób, której dwa romanse służą, czyli z radiem i z telewizją. Ja postaram się to odtworzyć, tak, ja postaram się to gdzieś znaleźć, tylko nie pamiętam teraz, czy było na TikToku, czy gdzieś.
Naprawdę był taki komentarz gdzieś? Mhm.
I mówię, wow, to zapytamy Agnieszkę Kołodziejską.
Słuchaj, jestem singielką, mogę robić co chcę.
No właśnie.
<laughs> Ale to jest bardzo miłe, bo dobrze wiemy, że nie zawsze wychodzi radiowcom romans z telewizją, a osobowościom telewizyjnym romans z radiem.
Mhm.
Przyznam szczerze, że z mojego doświadczenia wynika, że łatwiej jest w tę stronę, w którą ja to zrobiłam. To znaczy doświadczenie radiowe pomaga jednak w telewizji. Często zdarza się tak i mieliśmy na to wiele, wiele przykładów, że ktoś z telewizji próbował właśnie takiej, wiesz, ścieżki radiowej i to nie za bardzo wychodziło, bo w telewizji bardziej się stawia na taką osobowość, którą widać. A ty musisz być tutaj dla ludzi, którzy cię nie widzą. I to chyba, dlatego wydaje mi się, że to doświadczenie radiowe sprawiło, że było mi łatwiej się odnaleźć w telewizji niż osobom z telewizji w radiu.
Mhm.
Tak mi się wydaje.
Tak, ale to nawet przykładem jest Jarosław Kuźniar, też przecież wieloletni dziennikarz radiowy, a potem telewizyjny.
Prawda?
Teraz jest człowiek od was, który później zresztą też już telewizja już była dla niego za małym formatem i zaczął robić inne rzeczy.
Zresztą od nas człowiek. Tak.
Także tak, no ja też tak, ja tak uważam też. Ja przyznam się szczerze, że dzisiejszy marszałek naszego Sejmu,
Szymon Hołownia?
Szymon Hołownia, w ogóle nie pasujący mi do polityka jakiś czas temu, bo był fajnym mówcą, ale też czytałem jakiś wywiad sprzed lat i tak chętnie bym go spotkał i zestawił to, co mówił o polityce kiedyś, a teraz, ale to jak sprawnie prowadzi obrady, no to też jest jednak ta telewizja bestia.
Mhm. To jest to doświadczenie, które wyniósł z mediów.
Tak, to jest ta bestia.
Nawet kiedyś żartowaliśmy sobie tutaj przy tym stole, który jest za nami, jak szukaliśmy osoby, dla mnie partnera do stworzenia duetu, który zrobiłby taki program trochę o show biznesie, taki lekki. I w pewnym momencie ktoś rzucił Szymon Hołownia, haha, ale śmieszne, śmieszne. No prawdopodobnie pan marszałek się nie zgodzi, ale rzeczywiście to jest taka osoba, która gdyby nie poszła do polityki, to ten wybór byłby dosyć naturalny.
Na pewno.
Mógłby uznać, że jednak ten program byłby konkurencyjny dla jego słynnego kanału. Przecież sejmowy, może też nie jego prywatny i też ogólnie sejmowy kanał teraz bije rekordy popularności, chociaż zaliczył ostatnio lekki spadek, może dlatego, że dawno nie było posiedzenia.
Tak. To prawda. Wiesz, no to też... To trochę tak jak suchary. Na początku były tam milionowe wyświetlenia, teraz jest już trochę mniej, bo ludziom wszystko się w pewnym momencie troszeczkę nudzi.
Mhm.
To znaczy trochę im się opatrzy już, trochę szukają czegoś innego. Taki jest dzisiejszy świat. No niestety my też w mediach musimy nadążać za tym wszystkim, jak zmieniają się potrzeby ludzi. Trochę je kreować, a trochę za nimi nadążać, no bo tak to jest dzisiaj. Dzisiaj wszystko dzieje się tak szybko, że Boże święty.
To prawda. To co? Ja mam suchara w takim razie.
Proszę bardzo, a skąd ten suchar pochodzi?
Suchar pochodzi od mojego taty, którego pozdrawiam. Jarosław zresztą. Może nie od zbawiania Polski, ale Jarosław bardzo szlacheckie imię.
Proszę.
<laughs> Jak się nazywa środek odurzający dla kóz?
Środek odurzający dla kóz.
Tak.
Wyczuwam jakąś grę słowną, ale... No.
Kozidrak.
To
<laughs>
Czy mogę wykorzystać?
Bardzo proszę, ależ absolutnie do dyspozycji.
Opowiem Rudemu, dobrze? Bardzo dobre.
Jest do dyspozycji.
Bardzo dobre.
Myślę, że jak panią Beatę gdzieś kiedyś spotkali, to można jej zapodać też.
<laughs>
<laughs>
Proszę pozdrowić tatę.
Pozdrowię na pewno, będę miał okazję niebawem. To nawet uścisnę jego dłoń i powiem, że Radio ZET i już.
No.
A to był program Kulturalny Rozkład Jazdy z bardzo sympatyczną i wesołą reakcją na koniec mojego gościa dzisiaj, Agnieszki Kołodziejskiej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję i zapraszam za tydzień w kolejnym odcinku. Wystąpi człowiek, którego oglądam od 20 paru lat, Szymon Majewski.